Właśnie rozpoczął się nasz kultowy wrześniowy event w pro-wellness, tym razem pod nazwą Dzień Komfortu. Zobaczcie relację z tego wydarzenia. Artur, co tu dzisiaj dobrego można zjeść?
No jak zwykle zaczynamy śniadaniami, czyli kiełbaski, jakieś grzaneczki, za chwilę będą jajka w różnym wydaniu, kaszaneczka, sałatki, pieczywo. No a później to już bardziej pod obiadek, czyli pod lunch. Mamy karkówkę, mamy polędwiczkę, dzisiaj zrobiłem ją w taki trochę Tex-Mex, meksykański sposób. Będzie kurczak, no będzie dużo fajnych rzeczy.
Pogoda zamówiona?
No podobno wszystko opłacone tam u góry, także.
Słuchajcie, słyszałam, że w pro-wellness pojawił się nowy asortyment, dlatego jestem tutaj z Krzysztofem, który powie nam coś więcej na ten temat.
Dzień dobry, witam wszystkich. Szanowni Państwo, zaczynamy współpracę z firmą pro-wellness. My jako palarnia kawy Cafe 44 wprowadzamy nasz asortyment. Są to kawy świeżo palone, prosto z palarni, świetna Brazylia dla miłośników arabiki, ale też mamy mieszanki do ekspresów, które świetnie się komponują z kawami mlecznymi, jak i kawami czarnymi. Chętnie Państwu doradzę, jaką kawę dla siebie zamówić, a jak również doradzę też, jaki wybrać ekspres do domu, do firmy, do przedsiębiorstwa.
Jestem właśnie z panią Jolantą, która jest użytkowniczką naszej wanny spa. Pani Jolanto, proszę opowiedzieć o swoich wrażeniach, swoich rytuałach, jak to wygląda u pani.
Rewelacja, relaks. Po dyżurach, po pracy się przyjeżdża, prysznic i do wanny. Także bardzo jesteśmy zadowoleni.
Jesteśmy właśnie z Pawłem z fabryki rowerów. Paweł, powiedz proszę, co się najlepiej sprzedawało w tym sezonie?
No w tym sezonie na pewno ciekawym zjawiskiem była sprzedaż gravela, rowerów gravelowych. Bardzo dużo ich sprzedaliśmy i pod kątem serwisowym też bardzo dużo mieliśmy takich przyjęć, zleceń na serwisy tego typu rowerów.
Jestem dzisiaj z Mariuszem z CrossFit New Dogs Gym. Chciałam zapytać, skąd ta współpraca? Dlaczego współpraca siłowni z naszą firmą jest ważna według Ciebie?
Co się okazuje, mamy wspólnych klientów. Nasi klienci, którzy dość ciężko ćwiczą, jeżeli chodzi o crossfit i takie zajęcia funkcjonalne, często potrzebują regeneracji i w tym się spotkaliśmy właśnie, gdzie pro-wellness, oferując swoje wanny i masaże wodne, bardzo nam pomaga i regeneruje naszych klientów.